Dzień dobry, cześć i czołem, witam się z wami bardzo serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odbieraniu nagród za FUT Champions. Dzisiaj troszeczkę tych nagród będzie, ale zanim to, ja nie wiem kompletnie, co ja mam na głowie, więc założyłem po prostu czapkę i tak będzie lepiej, bo nie jestem w stanie ogarnąć swoich włosów. Moi drodzy, jak sami widzicie, na swoim koncie już teraz mam jakieś cztery paczki, ale to są jakieś gówno paczki po prostu za wezwania, które robiłem za Odegaarda i za Daniela Jamesa, jak sami widzicie. Swoją drogą polecam wam wykonać te wszystkie wyzwania Daniela Jamesa, po prostu gadając się z kumplem na meczach towarzyskich, po prostu oddajcie sobie piętnaście meczów i, i tyle. I będzie łatwo, szybko i przyjemnie. Oprócz tego jestem w trakcie robienia cały czas icon swapów, po kolei robię te icon swapy i niedługo powinienem mieć ich już kilka, a co za tym idzie małymi, małymi kropkami, yy, krokami, przepraszam, powoli, bo powoli, ale zbliża się do mojego klubu oczywiście Clarence Seedorf. W ogóle w tym składzie się szykują gigantyczne zmiany i nie wiem, czy wam pokazywałem, ale jeżeli nie, to wam pokażę teraz. Jak sami zapewne wiecie, kombinowałem bardzo ze zmianą tych ofensywnych ustawień i myślałem sobie o Masonie Mouncie Future Stars, którego swoją drogą kupiłem i rozegrałem nim kilka spotkań. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak mi poszło, to koniecznie sprawdźcie w moim materiale na drugim kanale n3jxiom Games, oczywiście link znajdziecie w opisie. Zapraszam bardzo serdecznie do subskrypcji takiego, tamtego kanału. Ale moi drodzy, stwierdziłem, że zajebiście gra mi się Hakijem Ziyechem. No gość jest po prostu świetny. Jak niedługo dostanie tutaj jeszcze upgrade do pięciu gwiazdek sztuczek, to to może spowodować tylko i wyłącznie to, że będę tracił więcej piłek po udawanych skill runach, co nie zmienia faktu, że z Ziyechem gra mi się świetnie i to jest S P O, którego zawsze jak wpuszczam po czterdziestu pięciu minutach, on za każdym razem wychodzi albo z asystą, albo z bramką, no robi chłop gigantyczną różnicę, więc stwierdziłem, hej, no po co mam marnować potencjał i kupować jakiegoś innego grajka, jeżeli mam jego? Tylko problem był taki, że no szkoda mi było troszeczkę tego Roussillona na lewej obronie, no ale cóż, moi drodzy, tutaj na razie znajduje się Tagliafico wypożyczony, którego mam u siebie w klubie, ale niedługo zakupię tutaj kartę Headliners. Oprócz tego, jak sami widzicie, moi drodzy, Kylian Mbappé. Oni wszyscy tutaj będą na maksymalnym zgraniu, teraz tego zgrania nie mają z tego względu, że są poprzestawiane pozycje, ale tak to będzie wszystko wyglądać, tak więc Kylian Mbappé, Tagliafico, no i moi drodzy, oczywiście Clarence Seedorf w niedalekiej przyszłości, a póki co jak tego Seedorfa nie ma, to Juan Sebastian Veron też tutaj spokojnie, spokojnie da radę. W trakcie meczu oczywiście formacja cztery jeden dwa jeden dwa w wersji wąskiej i moi drodzy, wygląda to następująco. Kante defensywny, Aouar i Clarence Seedorf jako tych środkowych pomocników, dwóch, S P O Ziyech i Kylian Mbappé i oczywiście Wissam Ben Yedder w wersji Ones to Watch na szpicy. A teraz, moi drodzy, mam nadzieję, że uda mi się trafić coś fajnego, jeżeli chodzi o player picki i paczki, no bo przydałoby się jakoś wzmocnić finansowo tę ekipę. No bo z mojego nominalnego składu sprzedam Heung-min Sona i w ogóle potrzebuję jakiegoś fajnego S B C, gdzie mogę przepalić ikony. Wiecie, czy takie jest w FIFA dwadzieścia? Jakieś takie naprawdę sensowne? W FIFA dziewiętnaście można było przepalić ikonę w paczce za sto ka, ale tutaj już tego nie mamy, więc pytanie do was. Czy jest jakakolwiek sensowna, jakiekolwiek sensowne wyzwanie budowania składu, w którym mogę poświęcić ikonę? Zacznijmy sobie oczywiście od Mistrzostw F U T, w którym to udało się nam, moi drodzy, wbić niestety Golda dwójkę. Trzeba tutaj podziękować bardzo serdecznie panom z Kanady, ponieważ ze względu na wybicie mnie z serwerów, ze względu na fatalne mecze, ale to, co po prostu się działo, to był hit. Też wszystko jest zapisane na moim drugim kanale n3jxiom Games, zapraszam bardzo serdecznie. No niestety tylko Gold dwa, a były naprawdę gigantyczne szanse na Golda jeden, ale zostały zniweczone, tak więc, moi drodzy, mamy dwa player picki. Drużyna tygodnia jest taka sobie, no ale oprócz tego mamy czterdzieści pięć tysięcy monet, mamy oczywiście punkty i, moi drodzy, zacznijmy sobie od player picków i weźmy sobie ten drugi player pick i czy będzie tutaj coś dobrego? No kur... Co to ma być? Czy ja w tych player pickach trafię kiedyś jakąś kuźwa użyteczną kartę? Naprawdę? Doucouré po pierwszym FUT Champions to jest koniec? Ja je... Nawet nie chce mi się tego komentować. Dajcie mi tutaj chociaż cokolwiek. Di Maria, alleluja, osiemdziesiąt osiem overalla, moi drodzy. Di Maria, okej, on kosztuje tak czy siak mimo wszystko tylko sześćdziesiąt tysięcy monet, ale Di Maria jest jak najbardziej użytecznym zawodnikiem, który ewentualnie może wejść z ławki rezerwowych. Czysto teoretycznie bolą u niego te dwie, dwie gwiazdki słabszej nogi, ale w praktyce Ziyech też ma te dwie gwiazdeczki słabszej nogi, ale tak, Di Maria całkiem przyjemne statystyki, dorzuci się do niego jakiś styl gry, no i nareszcie, nareszcie coś, ale tym pierwszym player pickiem to mi podnieśliście tak ciśnienie, że szok. Ale Angel Di Maria w porządku. Jeżeli chodzi o Division Rivals, tutaj na pewno będzie to druga ranga. Weźmiemy sobie, moi drodzy, wymienne paczki. Cały czas wierzę w to, że będziemy mieli jakiś łut szczęścia, ale paczki zostawiłbym raczej na jutro, ponieważ jutro wchodzi nowa drużyna Future Stars i mam nadzieję, że tam pojawi się coś naprawdę, naprawdę interesującego. Może teraz bym otworzył jakąś jedną paczkę, chociaż tutaj mam jeden rzadki piłkarz, jeden rzadki piłkarz, więc to tak średnio by mnie interesowało. Ale z tych paczuszek, paczka rzadkich piłkarzy Elektrum, mega paczka rzadkich kart, mega paczka rzadkich kart, E, złota paczka rzadkich kart i złota paczka piłkarzy Prime. Wiecie co, moi drodzy? Otworzymy jedną mega paczkę rzadkich kart i zobaczymy, czy coś się teraz trafi, a resztę zostawiam na jutro. Ale spokojnie, to nie koniec player picków. Tak więc mega paczka rzadkich kart, błagam, walkout, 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 walkout. No niestety, moi drodzy, są ekrany, tylko i wyłącznie ekrany z Niemiec, środkowy pomocnik Ilkay Gündogan, osiemdziesiąt cztery punkty overalla, nie najlepiej, nie najlepiej, mogło być absolutnie gorzej. E, tfu, mogło, no mogło być gorzej, mogło być lepiej, to, to wiemy, ale ogółem rzecz biorąc wątpię, że Gündogan nam tutaj zafunduje jakiś srogi profit. No, no nie, no nie zrobi tego. Nie zrobi tego chłop, nawet jakby bardzo chciał, to tego po prostu nie zrobi. Ewentualnie w duplikatach, w duplikatach też gówno całe. Ale tak jak powiedziałem, moi drodzy, to nie koniec player picków, ponieważ dzięki uprzejmości jednego z moich widzów będziemy mogli mu również odebrać nagrody i paczki za Division Rivals oraz oczywiście FUT Champions. Tak więc, moi drodzy, dziękuję bardzo serdecznie Banana Gaming i z tego miejsca pozdrawiam drużynę Raków dwa tysiące siedem, bo o to mnie poprosiłeś.
A wy, jeżeli też byście chcieli ewentualnie dać mi do otwarcia swoje paczki i nagrody za FUT Champions, to możecie się ze mną skontaktować na Instagramie albo na mailu, czy Facebooku, ale najlepiej na Instagramie chyba albo mailu. Tak więc bez zbędnego przedłużania przechodzimy oczywiście do odebrania nagród za Mistrzostwa F U T i z tego, co mi powiedział Wananek, to tutaj mamy, tak jest, jest gold trójeczka, moi drodzy, magiczny gold trójeczka. Tak więc czas zweryfikować, czy faktycznie te player picki za golda trójeczkę będą lepsze niż ten gold dwa, bo panuje w internecie niepopularna opinia, że to właśnie lepiej jest zostać przy goldzie trójce, niż już dobijać tę dwójeczkę. Zaczynamy od pierwszego, moi drodzy, i w pierwszym player picku jest Santi Cazorla, osiemdziesiąt sześć punktów overalla, to już jest lepiej niż my mieliśmy wcześniej, no chociaż my mieliśmy Di Marię, okej, ale Cazorla ma przyjemny overall, który gdzieś do jakiegoś S B C się może przydać, jeżeli ktoś nie zrobił jego wersję z futmasową, no to jak najbardziej, moi drodzy, z tego, co tutaj patrzę na wytyczne, jakie otrzymałem, no to, yy, no to nie, tutaj Cazorla się jakoś nie łapie, było, że Firmino, Sancho, Lloris, Di Maria, ale najważniejszy to overall, tak więc, moi drodzy, Santi Cazorla w pierwszym player picku, osiemdziesiąt sześć punktów overalla, całkiem, całkiem nieźle. I czas na drugi. I czy tutaj pojawi się Firmino, Sancho, Hugo Lloris? Aha, pojawił się... Okej. I co ja mam w tym wypadku zrobić? Nie będę brał drugi raz Santiago Cazorli, no bo co z nim też zrobić? To po prostu będzie duplikat, więc to nie byłoby żadnego sensu, trzeba by było go od razu squicksellować. Więc moi drodzy, idąc po overallu, no to Steve Mandanda z Olympiku Marsylia, dokładnie tak, tak więc ten zawodnik trafia. No nie ma niestety ani Firmino, ani Sancho, ani Llorisa, tak więc wydaje mi się, że chyba jednak overallowo to te nagrody za Golda dwójeczkę okazały się być nieco lepsze, chociaż tak sumując te dwie karty, no nie wiem, no chyba jednak bardziej zadowalający jest Di Maria. Jeżeli chodzi o paczki za Division Rivals, dostałem informację, żeby odebrać paczki niewymienne, tak więc moi drodzy, zabieramy sobie jak najbardziej paczuszki niewymienne i zobaczymy, czy teraz w tych paczkach coś się trafi. To jest trzecia ranga, nie udało się utrzymać tej drugiej rangi, szkoda, bo wtedy by na pewno te, te paczki były, były dużo, dużo lepsze. A teraz przechodzimy już, moi drodzy, do sklepu, gdzie czas te paczki otworzyć. Zacznijmy od tych czysto teoretycznie, no i praktycznie w sumie też najgorszych, tak więc paczki, duże złote paczki, po prostu. No i o, ej, chwila, tu już jest szansa na coś, tu są ekrany. Jak na tę najgorszą paczkę ekrany, to nie jest źle, czy to będzie... To będzie Marcus Rashford, więc też całkiem w porządku bym powiedział. Marcus Rashford jest okej, jest okej. To są chyba niewymienne karty, więc jeżeli jest tutaj Rashford już w klubie, to chyba trzeba będzie... Nie ma Rashforda w klubie, co więcej, tu jest jeszcze player pick, tak więc dodatkowe player picki do osiemdziesięciu trzech punktów overalla maksymalnie. Eee, osiemdziesiąt dwa najwięcej, więc wezmę sobie Reina, ty jesteś... Nie no, jesteś z Premier League. Dobra, to weźmiemy sobie Reinę, bo ma wysoki overall, chociaż z drugiej strony to jest karta błyszcząca. Karty błyszczące chyba są w cenie, jeżeli chodzi o S B C, więc weźmiemy sobie kartę błyszczącą. Czas na drugą paczuszkę, duża złota paczka premium i czy teraz też coś się powtórzy? Czy będą też ekrany? Czy będzie coś jeszcze lepszego?
Są ekrany, moi drodzy, i to chyba będzie nawet inform jakiś. Portugalia, S P D, nie, to jest William Carvalho? Tak, to jest po prostu William Carvalho, moi drodzy, czyli żaden inform. Nie wiem, dlaczego te flary były takie gigantyczne, dlaczego one aż tak migały. Nie jestem w stanie tego zrozumieć, bo tutaj w środku też nie ma, nie ma żadnego informa ani nic z tych rzeczy. Mamy paczkę za pięćdziesiąt ka, do tego dwie mega paczki i paczkę rzadkich piłkarzy Elektrum. To otworzymy sobie dwie paczki rzadkich piłkarzy Elektrum, potem mega paczki, a na sam koniec zostawimy paczuszki za pięćdziesiąt koła. I tutaj niestety też jest bez walkoutu, ale są znowu ekrany z Hiszpanii. Prawy pomocnik, yy, z Saul czy Koke? Koke, Koke, osiemdziesiąt pięć punktów overalla. Pod S B C jak najbardziej w porządku. Taka osiemdziesiątka piątka w porządku, no chociaż fakt faktem można trafić dużo lepsze ekrany, chociażby Varan. Varan jest ekranami, co jest w ogóle hitem, że chłop ma, chłop nie jest walkoutem, a jest chyba jednym z najdroższych środkowych obrońców, takich normalnie ze złotych kart, jeżeli nie drugim na, najdroższym po, po Van Dijku, a chyba tak właśnie jest, że jest chyba tym drugim najdroższym. Tutaj już nie mamy nic, znaczy jest niebieska karta, ale ona nawet nie jest ta błyszcząca, to jest, chociaż to jest Eder Militao. A Eder Militao jest przez wielu graczy używany po dziś dzień, więc czas na mega paczkę. I czy zawartość też będzie mega? Oj, coś to... Chociaż chwila, chwila. Na początku poszło strasznie szybko, ale teraz zwolniło. Ale to jest Walia. Jezu, już myślałem, że to jest Bale. To nie jest Bale, to jest, moi drodzy, Aaron Ramsey. osiemdziesiąt trzy punkty overalla, oczywiście Juventus Turyn. Ale jak tylko się pokazała flaga Walii, pomyślałem w pierwszej kolejności Bale. To musi być Bale i Bale w sumie to też są same ekrany, więc może druga mega paczka będzie bardziej mega. Mam nadzieję. Szczerze mam nadzieję, że... Ojej, dlaczego akurat sprzedawalne? Dlaczego akurat sprzedawalne są takie gówniane? No dobra, została wisienka na torcie, czyli paczka za pięćdziesiąt koła, paczka rzadkich zawodników i fajnie by było to wszystko skwitować jakimś walkoutem, bo na dobrą sprawę w sumie walkoutu dzisiaj nie było oprócz Angela Di Marii i tutaj też niestety nie będzie, tutaj będą tylko i wyłącznie ekrany, czy to będzie... To, to, to jest Inform, chwila, to jest Inform. To jest Idrissi, osiemdziesiąt jeden punktów overalla, osiemdziesiąt osiem tempa. No dobra, a oprócz niego coś interesującego będzie, czy tak nie bardzo? Tak nie bardzo. Pawlenka, Wiarstein, Raul Albiol. No trochę tych ekranów jest, ale nie najlepsza ta paczka. No nic, moi drodzy, ja z tego miejsca raz jeszcze bardzo, bardzo serdecznie dziękuję Banankowi i pozdrawiam drużynę Raków dwa tysiące siedem, ciebie również, Bananek. A tak jak mówiłem, jeżeli wy też chcecie ewentualnie udostępnić mi konto, żebym odebrał wasze nagrody, nagrał, kogoś pozdrowił, mamę, tatę, wujka, ciocię, to jak najbardziej kontaktujcie się ze mną w prywatnej wiadomości i to by było na tyle, jeżeli chodzi o te odbieranie nagród. Trzymajcie się, na razie i pa pa, cześć!